Cześć! Ja jestem Mateusz Mikulak i witam Was w pierwszym odcinku na kanale Futbol po włosku. Będziemy serwować Wam filmy, ciekawostki, zestawienia dotyczące ligi zapomnianej w naszym kraju prawie tak bardzo jak maszyny do pisania. Mowa tu oczywiście o Serie A, niegdyś najciekawszych rozgrywkach na całym świecie. Teraz lidze, której jedynym dumnym przedstawicielem w Europie jest turyński Juventus. Dziś jednak nie zamierzamy mówić o czasach, w których to Serie A znajduje się w cieniu Ligi Hiszpańskiej czy też angielskiej. Dziś powiemy o okresie, w którym Liga Włoska była tak popularna, że stała się ulubioną zagraniczną ligą angielskich kibiców. Wszystko to za sprawą magazynu Football Italia. Brzmi nieco dziwnie? Zabieramy Was dwadzieścia lat wstecz. Na pewno się ze mną zgodzicie, że już chyba bardziej możliwe jest wygranie przez Polskę tytułu we Francji, niż doprowadzenie do stanu, w którym to przeciętny Smith chętniej będzie oglądał derby Rzymu niż derby Manchesteru. Kiedyś jednak ten dziwnie brzmiący scenariusz był rzeczywistością. Jak to się stało, że ta czołówka stała się co sobotnią przystawką do lunchu dla każdego angielskiego kibica? Warto jednak nieco uporządkować fakty. Za całym zamieszaniem stoi Paul Gascoigne, który za pięć i pół miliona funtów opuścił Tottenham na rzecz Lazio. Znany z nieco awanturniczego stylu bycia Paul Gascoigne zaraz po przyjeździe do Włoch w jednym z wywiadów stwierdził, że bardzo żałuje, że jego angielscy fani nie będą mogli oglądać jego poczynań dla drużyny Biancocelestich. Po wysłuchaniu słów Gazy, ekipa przeprowadzająca wywiad, na czele której stał Don Peretta, od razu wpadła na genialny pomysł zorganizowania w Anglii magazynu Ligi Włoskiej. Potrzebowali nadawcy, który sfinansuje przynajmniej część wydatków, do których należał między innymi wykup praw transmisyjnych do meczów Serie A oraz opłacenie dziennikarzy. Paretta zwrócił się do Mike'a Millera, dyrektora Channel cztery, kanału, który dopiero co pojawił się na rynku brytyjskim. Jako że Mike Miller był wielkim fanem piłki nożnej, przystał na propozycję wykupu praw do transmitowania Ligi Włoskiej i tu uwaga, za mniej niż jeden milion funtów. Pojawił się jednak mały problem. Do startu rozgrywek pozostało już tylko sześć tygodni, a ekipa Channel cztery była zupełnie nieprzygotowana do realizacji tego przedsięwzięcia. Doprowadziło to do wyboru na prezentera programu młodego dziennikarza Jamesa Richardsona. Co ciekawe, Richardson przyznał, że w dzieciństwie nigdy nie oglądał programów o futbolu, co sprawiło, że opracował własny styl prowadzonego przez siebie show. Przede wszystkim unikał wytartych sloganów i wprowadził do show elementy rozrywkowe.
Jako ekspertów zapraszał angielskich piłkarzy, którzy doświadczyli gry w Serie A, między innymi Trevora Francisa czy na przykład Raya Wilkinsa. Debiut Football Italia przypadł na mecz Lazio z Sampdorią, barw której bronił wtedy między innymi Roberto Mancini. Na nieszczęście stacji w barwach Biancocelestich z powodu kontuzji nie mógł wystąpić Gascoigne, który miał działać na angielskich kibiców niczym magnes. Dodatkowo zaś autorski program Richardsona nie miał dobrej prasy. Popularny The Times pytał wtedy swoich czytelników, kto zechce oglądać te nudy? Media na wyspach krytykowały Channel cztery za zakup praw do Serie A, powtarzając stereotypy o Catenaccio i stylu gry tak nudnym jak według Franciszka Smudy mecze curlingu. Rzeczywistość okazała się jednak zupełnie inna. Spotkanie przyciągnęło przed telewizory ponad trzy miliony Brytyjczyków, którzy nie mogli czuć się zawiedzeni. Mecz zakończył się wynikiem trzy do trzech, co całkowicie obaliło mit o defensywnej grze na włoskich boiskach. Co ciekawe, kolejne widowisko cieszyło się jeszcze większą popularnością niż to pierwsze. Gwiazdy takie jak Van Basten czy Ruud Gullit przyciągnęły przed telewizory prawie cztery miliony kibiców w meczu Milan kontra Fiorentina. Football Italia rozpoczęła wtedy nowy trend oglądania zagranicznych lig piłkarskich przez kibiców na całym świecie. Serie A przeżywało wtedy prawdziwy złoty okres. Włoskie kluby były nie do pokonania na arenie międzynarodowej. W latach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego do dwa tysiące trzeciego Włosi mieli dziewięciu przedstawicieli w finałach Ligi Mistrzów, z czego aż pięć razy sięgali wtedy po te trofeum. W tym okresie wygrali również cztery z dziewięciu finałów Pucharu UEFA, w których brali udział. W tym dwukrotnie Parma, która teraz znajduje się na dnie. Jednak bez wątpienia to właśnie Gascoigne był twarzą Serie A i magnesem przyciągającym fanów przed telewizory. Pozował z wężami na szyi we włoskim zoo. Wkładał ręce do klatek z lwami. Brał udział w licznych skeczach tworzonych wraz z Richardsonem. Przykro jest teraz patrzeć na upadek tak wielkiej legendy, której ówczesną popularność można porównać do największych obecnych gwiazd futbolu. Mimo wszystko najbardziej rozpoznawalną częścią programu był przegląd prasy, przygotowywany przez samego prowadzącego. Richardson siedział w jakiejś typowo włoskiej kawiarni, jadł ciastko czy lody, popijał cappuccino, a przy okazji, jakby zupełnie przypadkiem, prezentował najważniejsze piłkarskie wydarzenia. Taki luźny styl, który od razu przypadł widzom do gustu, sprawił, że Richardson do dziś jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych angielskich dziennikarzy we Włoszech. Ostatnia transmisja meczu włoskiej Serie A na antenie Channel cztery odbyła się w roku dwa tysiące pierwszym.
Był to mecz Romy z Parmą, po którym gracze Giallorossich świętowali mistrzostwo kraju. Zakończenie nadawania Serie A przez Channel cztery nie było wymuszone jej słabością, a wzrastającą konkurencją ze strony licznych pakietów sportowych telewizji Sky. Dodatkowo zaś w Serie A nie grał żaden znany reprezentant Anglii. Tak zakończył się piękny okres triumfu włoskiej piłki na wyspach, a Football Italia i Gazzetta przeszły do bogatej historii angielskiej telewizji. Dzięki za zobaczenie naszego pierwszego odcinka i zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.